Zastanawiasz się nad stworzeniem własnego kina domowego albo po prostu chcesz cieszyć się filmami, serialami lub grami wideo z niesamowitą jakością obrazu? Pokażemy Ci tutaj wybór najlepszych projektorów 4K, które są obecnie dostępne na rynku. Są one idealne dla tych, którzy szukają dużego, wyraźnego obrazu, pełnego detali, bez potrzeby wychodzenia do kina. Znajdziesz modele dla każdego. Niektóre idealnie nadają się do małych pomieszczeń, inne pozwolą zbudować pełnowymiarową salę kinową. Opowiemy Ci też, które z nich są najłatwiejsze w instalacji i które sprawdzą się nawet wtedy, gdy nie masz zbyt wiele miejsca. Wszystkie linki do projektorów, o których mówimy w tym filmie, tam możesz sprawdzić więcej szczegółów, aktualne ceny i opinie innych użytkowników. Numer 1. ONOAYO. Ten projektor to wszystko, czego potrzebujesz, jeśli chcesz oglądać filmy, seriale i grać w gry na dużym ekranie z dobrą jakością obrazu, dobrym dźwiękiem i bez zbędnych komplikacji. Ma natywną rozdzielczość Full HD, ale bez problemu odtwarza treści w jakości 4K. Obraz jest jasny i ostry dzięki 30 tysięcy lumenów, nawet przy pewnym oświetleniu w pomieszczeniu. Jedną z największych zalet tego projektora jest zintegrowany system inteligentny MoveIn. Jest bardzo prosty w obsłudze, szybki i działa jak nowoczesny telewizor Smart TV. Można przełączać się między aplikacjami, zmieniać ustawienia i dostosować wszystko do swoich preferencji. Nawet jeśli nigdy wcześniej nie korzystałeś z projektora, zrozumiesz jego działanie w kilka minut. Ma również oficjalną certyfikację Netflix, co oznacza, że możesz uzyskać bezpośredni dostęp do Netflixa, Prime Video czy YouTube. Bez trików, dziwnych kabli czy myszy. Wystarczy wybrać to, co chcesz oglądać i gotowe. Projektor aktualizuje się sam, więc zawsze masz najnowszą wersję systemu. Dźwięk również robi wrażenie. Wbudowane głośniki wykorzystują technologię Dolby Surround, dzięki czemu dźwięk jest głośny, czysty i przestrzenny. Idealny do oglądania filmów lub grania bez potrzeby podłączania zewnętrznych głośników. Projektor jest przenośny, ma uchwyt do łatwego przenoszenia i można go też zamontować na suficie. Numer 2. WIMIUS. Ten projektor to zaawansowane i kompletne rozwiązanie dla osób, które chcą cieszyć się wrażeniami z kina domowego bez kompromisów w zakresie jakości, łączności i łatwości użytkowania. Zaprojektowany, by zapewniać czystą, jasną i stabilną projekcję, model WIMIUS świetnie sprawdzi się zarówno w domu, jak i w zastosowaniach profesjonalnych. Ma natywną rozdzielczość Full HD 1080p i może odtwarzać treści w jakości 4K, dzięki czemu obraz jest wyraźny, szczegółowy i płynny. Jego moc 26 tysięcy lumenów gwarantuje dobrą widoczność nawet w pomieszczeniach z pewnym oświetleniem.
Idealny do salonów, sypialni czy wielofunkcyjnych przestrzeni. Jedną z głównych zalet tego projektora jest system operacyjny oparty na Android TV. Dzięki niemu możesz bezpośrednio uzyskać dostęp do platform takich jak Netflix, YouTube czy Prime Video bez potrzeby dodatkowych urządzeń ani skomplikowanych konfiguracji. Cała obsługa odbywa się za pomocą pilota, a interfejs jest intuicyjny, szybki i zoptymalizowany pod kątem projekcji. Projektor ma również elektryczne ustawianie ostrości, możesz więc dostosować ostrość obrazu z dokładnością bez potrzeby ręcznego dotykania projektora. Funkcja ta w połączeniu z automatyczną korekcją trapezową Keystone pozwala na bardzo elastyczną instalację. Nawet jeśli projektor nie jest idealnie na środku, obraz zostanie automatycznie poprawiony i wyświetlony jako prostokąt. Numer 3. QUILTED. Ten przenośny mini projektor łączy mobilność, wydajność i inteligentną technologię w jednym kompaktowym urządzeniu. Został zaprojektowany dla osób, które chcą doświadczyć domowego kina bez potrzeby korzystania z dużych telewizorów czy stałych instalacji. To wszechstronne rozwiązanie do rozrywki, prezentacji lub codziennego użytku, zarówno w pomieszczeniach, jak i na zewnątrz. Projektor ma natywną rozdzielczość Full HD 1080p i potrafi odtwarzać treści w jakości 4K. Dzięki systemowi przetwarzania obrazu zapewnia wyraźną, zbalansowaną i bogatą w detale projekcję. Obraz jest stabilny, ma dobry kontrast. Świetnie sprawdza się przy filmach, serialach, wydarzeniach sportowych czy grach. Jedną z najciekawszych funkcji urządzenia jest zintegrowany system Android 11. Pozwala on na bezpośredni dostęp do aplikacji streamingowych, mediów społecznościowych, treści edukacyjnych czy narzędzi pracy, bez potrzeby podłączania komputera czy innych urządzeń. Użytkowanie jest całkowicie samodzielne. Wystarczy połączyć się z siecią Wi-Fi i można cieszyć się wybranymi treściami. Projektor ma także łączność Bluetooth 5.0, która zapewnia szybkie i stabilne połączenie z głośnikami, słuchawkami, bezprzewodowymi kontrolerami lub urządzeniami mobilnymi. Numer 4. YOTON to nowoczesna, wydajna i w pełni wyposażona opcja dla tych, którzy szukają kinowych wrażeń w domu bez zbędnych komplikacji. Jest to urządzenie przenośne z wieloma inteligentnymi funkcjami, zaprojektowane, aby zapewnić wysoką jakość projekcji zarówno wewnątrz, jak i na zewnątrz, bez potrzeby korzystania z dodatkowych urządzeń czy akcesoriów. Projektor oferuje natywną rozdzielczość Full HD i potrafi odtwarzać treści w jakości 4K, co przekłada się na wyraźny, dobrze zdefiniowany obraz o wysokim kontraście. Dzięki mocy 20 tysięcy lumenów możesz oglądać nawet w umiarkowanie oświetlonych pomieszczeniach, zachowując świetną jakość obrazu w każdej sytuacji. Jedną z głównych zalet tego modelu jest jego inteligentny system z oficjalną certyfikacją Netflix. Oznacza to, że możesz bezpośrednio uzyskać dostęp do tej platformy, a także do YouTube'u, Prime Video i ponad 1000 preinstalowanych aplikacji. Wszystko to bez potrzeby zewnętrznych urządzeń, dodatkowych kabli czy skomplikowanych ustawień.
Już przy pierwszym uruchomieniu wystarczy połączyć się z siecią Wi-Fi i możesz zacząć oglądać swoje ulubione treści, zachowując świetną jakość obrazu w każdej sytuacji.